Czuwaj, witam w następnym odcinku Pogadajmy z nerfowcami. W sumie dzisiaj tylko ja, następnym razem. Dzisiaj znów tylko ja, ale wydaje mi się i tak będzie całkiem fajnie. Sama seria Pogadajmy z nerfowcami, a jest tylko jeden nerfowiec, czyli ja. Ale wydaje mi się i tak będzie bardzo fajnie. Tak jak w ostatnim odcinku gadaliśmy trochę o kanale więcej, tak dzisiaj sobie trochę porozmawiamy o tegorocznym Mineconie, który odbędzie się za dokładnie tydzień. Trochę późno na dworze, trochę nawet bardzo, ponieważ jest gdzieś, nie wiem, 8, może nawet trochę po. Ja postanowiłem sobie nagrać odcinek, bo czemu nie? Tak więc co? Zapraszam do oglądania. Tak więc, tak jak mówiłem w dzisiejszym odcinku, porozmawiamy sobie o Mineconie, który odbędzie się za dokładnie, ile to było? Dokładnie za tydzień, 16 października. Będzie to następny, tak, chyba sobota, tak? I oczywiście dowiemy się, co będzie następną aktualizacją. Prawdopodobnie będzie to, w sumie jeszcze nie wiadomo. Tak jak na przykład było to w aktualizacji w 2020, w październiku, teraz by to już było rok temu, już rok temu. Jak ten czas leci. Boże, ile ja bym dał. W sumie nie, no ja się jakoś tym bardzo nie przejmuję się tym, ponieważ no w sumie fajnie, że leci szybko, ponieważ też się szybciej rzeczy dzieją, a tak byśmy musieli czekać dłużej. Na przykład jakby, wyobraźcie sobie, jakby minuta miała 100 minut. Ile by to już by było dużo, dużo dłużej. Tak więc, tak czy inaczej, tak jak w poprzednim roku była aktualizacja jaskiń, tak w tym roku będzie prawdopodobnie, najwięcej ludzi chce, żeby to była aktualizacja endu, żeby dodali nowy end, nowe wymiary. Jakby to miała być aktualizacja endu, ponieważ to sobie chciałbym właśnie powiedzieć. Za chwilę może przejdziemy sobie do tego, jakie moby mogłyby być w głosowaniu, ponieważ też już jest jakiś tam pomysł, więc mogę sobie to powiedzieć. Co mogłoby być w aktualizacji endu? Ja osobiście uważam, że na pewno jakieś nowe, fajne te biomy. Było na takich, to było już jakieś 2 lata temu, jak właściwie mieli już robić, jak już mieli robić aktualizację Netheru, już ją zapowiedzieli, to już były jakieś takie, nie wiem, mody, animacje czy coś w tym stylu, jak jest taka pewna dżungla endowa, która może się naprawdę fajnie, bardzo fajnie zapowiadać, mi się wydaje. Sama dżungla, jak mogliście zobaczyć, miała także bardzo, bardzo dobrą florę. Były to jakieś takie dżungle, które nawet nie miały liści, nie wiem co to było, to były jakieś takie dziwne, szlamowe, to takie szlamowe chyba, bo naprawdę nie wiem co to było, ale tak to przypominało, ponieważ było to takie trochę przezroczyste, nawet nie wiem jak się mówi. Fauna też tam taka coś było, tam były takie świetliki, że one tak się wbijały I one tam powstawały po jakichś 3 sekundach i znów, żeby atakować. To były takie odpowiedniki pszczół, one mieszkały w takich kokonach. To były po prostu takie endowe pszczoły, które właśnie zamieszkiwały te dżungle. Tam jeszcze była taka żaba, ale to nie wiem, co to było, nie pamiętam dokładnie. A co głównie? Jakby miała być to aktualizacja Endu, właśnie chciałbym, żeby dodali cztery biomy. Pokazałem dwa. Cztery biomy. Jakie by to miały być biomy? Jakby miała być to faktycznie aktualizacja Endu, byłyby to tak. Dżungla Endu, którą przed chwilą wspomniałem. Mam nadzieję, że niektórzy, jeżeli są do tego momentu, wiedzą, jak mniej więcej wyglądała, a jak nie wiedzą, no to możecie sobie właśnie wpisać aktualizacja Endu, tylko byle po angielsku, żeby wiecie, o co chodzi, bo właśnie tam takie były filmiki. Drugi wymiar to był taki pomysł od takiego youtubera. Wulkany Endu. Miałoby być to takie coś jak Soul Sand na przykład w Netherze, bo gdzie indziej jest Soul Sand w sumie. Kolejny biom, jaki by miał, jakby fajnie jakby został dodany, byłby to, to jest mój pomysł osobiście, ale mam nadzieję, bardzo się Wam spodoba. Byłby to taki biom przykładowo, to jest taka wielka wyspa, na przykład, nie wiem, uznajmy wielkości, czego to tam, czego mogłoby być wielkości, na przykład po prostu tej wyspy, gdzie się walczy ze smokiem. Byłaby to właśnie taka wyspa, na której w sumie byłyby to takie mniejsze wysepki. Byłyby to takie mniejsze wysepki, które składałyby się właśnie, to by były takie po prostu mikrobiomy, ale w takiej postaci takich malutkich, bardzo malutkich, bardzo malutkich biomów i wysepek. To by był taki biom, taki nie za łatwy, nie za trudny. To by był właśnie mój trzeci biom, który ja osobiście chciałbym. Kolejny biom byłby to biom, który byłby takim troszeczkę warp, jak jest Warp Forest w Netherze, tylko takim troszeczkę innym, ponieważ nie byłby on wcale łatwiejszy, tylko po prostu byłoby tam bardziej takie wszystko obumarłe i w ogóle, no takie trochę, trochę inne, wiecie, o co chodzi. Byłyby tam nowe rodzaje drzew, które nie miałyby wyrobów, nie. To jest też mój pomysł taki, byłby to taki zdechły las, o. Byłby to taki zdechły las, na którym byłby mob, szkielet wilk, który być może będzie w Archaeologic Update, który w sumie miał być w 1.17. Potem podzielono tę aktualizację i jednak nie miał być ani w 1.17 i 18. Prawdopodobnie w aktualizacji Endu też nie będzie, ale jakby już miał być, to bardzo bym chciał, żeby właśnie, no mianowicie został tam dodany, ponieważ on by bardzo fajnie pasował, wiecie, o co chodzi. To by był taki szkielet Endu. To by był taki szkielet Endu, który po prostu mieszkałby w takich lasach, wiecie, o co chodzi, takich obumarłych i on też by był obumarły. Bardzo fajna Bardzo fajne kolabo to by było, tak było takie, że wszystko zmarłe, a tu taki wilk, taki, wiecie, zmarły. Jaki mob byłby na przykład na wulkanie Endu? Jakiś taki angielski youtuber miał pomysł, w 2018 roku mieli dodać fantomy, które wygrały w 2017 roku głosowanie na moba. Był to mob B. Miały zostać dodane fantomy, ale tak się złożyło, że one się pojawiały tylko w nocy, kiedy się nie spało, a w endzie one się miały pojawić. Ale nie było cyklu dnia, więc także z tego zrezygnowano, z tego pomysłu. Jakiś youtuber miał pomysł, żeby stworzyć takiego w pewien sposób fantoma, ale endowego. Moim takim duo, które... Duo, źle powiedziałem. Takim składem, jaki on by miał, miałby troszeczkę więcej życia niż zwykły fantom. Występowałby w dwóch wymiarach. Działałoby to na takiej zasadzie, że przykładowo byśmy poszli właśnie na te wulkany i gdybyśmy nie spali, przykładowo byśmy wrócili do zwykłego świata. Wrócilibyśmy do zwykłego świata i po prostu co? Gdybyśmy nie spali 3 dni, gdybyśmy te 3 dni nie spali, to by nas nawiedzał i fantom, i ten endowy fantom. Ten fantom endowy by, tam były pomysły, żeby ział tym oddechem smoka. Bardzo fajny pomysł, tylko jakby to by było trochę bez sensu, ponieważ no, to jest jednak oddech smoka, a Endacytel też by nim ział, więc no, chciałbym, żeby również zmienił się nazwa oddech smoka na oddech endu, żeby to było bardziej takie kompatybilne ze sobą te nazwy, żeby nie było, że tutaj leci ten, nie wiem, jak on by się miał nazwać ten fantom, że leci ten fantom, pluje tym swoim oddechem i wiecie, o co chodzi. I po prostu nazywa się to oddech smoka, no wiecie, tak trochę dziwnie, nie? Tak więc bardzo chciałbym, żeby takie coś było dodane. Mogę jeszcze tam więcej w sumie mówić, bo aż tak się rozgadywać nie chcę, w sensie nie, że mi się tego nie chce nagrywać czy coś, ale wiecie, ja tutaj nie ma za bardzo żadnego siedzenia, a to jest chyba takie jedyne miejsce, w którym mogę sobie tak w spokoju nagrać, więc zaufaj, nie wiem, darujcie mi to, proszę. Tak więc teraz sobie może nawet pogadamy o mobach, które mogłyby być w głosowaniu. Już jakaś grupka osób, oczywiście u jakiegoś youtubera, bo raczej nie inaczej, miała pomysły, żeby do głosowania, po pierwsze były to moby agresywne. Z tego powodu, że dwa ostatnie głosowania były to moby nawet nie pasywne, no nie do końca. No w sumie tak, Glow Squid rok temu, który wygrał głosowanie, według mnie ma trochę niewykorzystany, to by mógł być bardzo fajny mob, gdyby dodano mu więcej właściwości i gdyby był po pierwsze rzadszy, no bo on ogólnie w 1.18 ma być nawet trochę rzadszy, ponieważ w 1.17 to tak troszeczkę na odpierdziel jest takie i w ogóle dupa trochę. Według mnie ta aktualizacja nie wypaliła zbyt dobrze.
Ale jednak przeglądy są długie. Takim najdłuższym, którego widziałem, miał prawie 50 minut, 1.17, 50 minut, to jest długo dosyć. A że to jest takie niedokończone 1.18, to jeszcze kolejny plusik, ponieważ no naprawdę długi przegląd. Cały obejrzałem. To było u tego polskiego youtubera, nie wiem, czy mogę wymieniać nawet nazwę. Dobra, tak więc pomysły jakie były, jakie by można było dodać moby. Byłby to po pierwsze mob agresywny. Wiele osób chce, żeby do głosowania doszedł, żeby to był mob z Minecrafta Dungeons, ale nie Iceologer, tak jak to było w poprzednim roku. Niestety przegrał. Tylko chcą ludzie, żeby to był, uwaga, wodny szkielet, tak. To jest ten taki porośnięty tymi porostami. Nie wiem, jak on by miał działać, nie mam pojęcia, nie, nawet nie pytajcie. On by, nie wiem, się w monumencie pojawiał. Ej, w sumie to jest bardzo dobry pomysł. Może i zrobię jakiś taki filmik, jakby on już miał serio dojść do głosowania, bo wiecie, bo jeszcze wszystko przed nami. Dowiemy się, na co będziemy głosować, tak więc jeszcze nagrywam w miarę na czasie. Jakby na przykład nagrywał w połowie września, no to dużo, dużo lepiej, ale nie mieliśmy kiedy tego nagrać i nawet nam nie przyszło na myśl. Bardziej też mi, bo ja teraz też wrzucać filmy muszę, nie? Tak więc właśnie tak jak mówiłem, wodny szkielet, nie wiem, jak on by działał. Według mnie no łuk w wodzie, chyba żeby dodali nowy łuk. To jest bardzo dobry pomysł, żeby dodali nowy łuk, który albo po prostu nowe strzały, które mogłyby na przykład, miałyby bardzo dobry zasięg w wodzie, ale za to by nie były dobre na lądzie, albo w sumie mogłyby być nawet i na to, i na to dobre. Nie wiem, jakby to miało działać. Bo ten szkielet był tam przedstawiony z łukiem, a z tego, że w Minecrafcie Dungeons się też chodziło po tych lochach, bo to były takie lochy, nie wiem, kto tam był bossem, chyba Elder Guardian, czy jeszcze jakiś inny. Nie wiem do końca. Tak więc tak właśnie by to miało wyglądać, no nie wiem, no. Jakby on już miał być z łukiem, no to albo żeby dodali nowe strzały, które by po prostu miały, które by miały daleki zasięg w wodzie, albo i na odwrót, żeby właśnie też na lądzie nie miały zbyt dobrego. Czy jeszcze były jakieś inne moby, które się dowiedziałem, chociażby ja, żeby doszły do głosowania? Nie. Ale jakby to miały być moby agresywne, chciałbym, żeby również przywrócono jeszcze Iceologera, żeby mu dano jeszcze jedną szansę. I może jakiś mini-boss, może, nie wiem. Moim takim pomysłem, takim totalnie randomowym, jaki chciałbym, żeby dodali, byłby to Iluzjonera mieli dodać dawno, wiem, ale jakby miał być to mob, który?
Jaki tam jest mob w Minecrafcie Dungeons albo Earth? Tak sobie myślę, fajnie jakby dodali tego, nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest z tego dżunglowego, junglowego, <laughs> z tego, poczekajcie, to jest te DLC dżunglowe. Tam jest ten taki, co się tak kłania i takie dziwne odgłosy daje. To nie jest ten boss, to jest taki jakiś po prostu mob, taki, on jest taki trochę bardziej masywny, takiego bardziej trochę golema przypomina. Fajnie jakby go dodali i na przykład on by się pojawiał w tych właśnie świątyniach. On by się pojawiał w tych świątyniach i by co? I by po prostu tam był taki mob, to nie byłby jakiś mini boss. Załóżmy, by miał tyle życia, ile Hoglin, bo on jest trochę większy, więc powinien mieć trochę więcej życia. Na przykład atakując by zatruwał, czy coś w tym stylu, żeby troszeczkę lepiej to wyglądało i w ogóle byłby to taki mob tej struktury. On by się pojawiał, albo byłby to po prostu mob dżunglowy, że tak jak jest na przykład Husk pojawia się, Husk? Dobrze, tak dobrze powiedziałem. Husk pojawia się na pustyni, tak randomowo, Stray tułacz na tundrze, tak by się mógł pojawiać właśnie ten mob, tak randomowo. On by się nie pojawiał tak często, nie? Żeby to było tak w miarę zbalansowane. Tak więc tak by to, jakbyście się pytali, jaka to tam wódka, to nie jest wódka. Albo i wódka, albo i nie wódka. Nie wiem, nie wiem, co to jest. To jest nieistotne, to już raczej koniec. Tak więc to już raczej nieistotne. Powracając, powiedzieliśmy sobie, jakie moby by mogły być w głosowaniu, bo chcą ludzie, żeby to były moby agresywne. Tak więc wydaje mi się bardzo, bardzo fajnie. Jakie by jeszcze mogły, w ogóle zrobię sobie, ja tak byłem chwilę na dworze, bo tam w ogóle tak pizga, tam tak piździ, że... Poczekajcie, muszę sobie tą czapkę. Patrzcie, teraz wyglądam jak jakiś barbos, w sensie jakiś Baltazar. Nie wiem, nazwijcie mnie teraz. Jeśli chodzi o głosowanie, co może zostać dodane? Jaki wymiar? Bo ja tyle mówię o tym Endzie, tak go zachwalam, ale może zostać dodane wszystko, dosłownie. Może wykluczam już Cliffsy, ponieważ <laughs> one się już raczej no, nie pojawią, a bardzo fajna to będzie aktualizacja w ogóle, ja się nie umiem doczekać. <laughs> Szpecura, nie widzicie. Na pewno możliwe, że będzie nowy wymiar, że wygra po prostu. A w sumie według mnie to jest takie trochę nie po kolei, że End nie skończyli, a nie, nowy wymiar na pewno nie wygra, bo też było, że nowy wymiar mieli dodać, a jak nowy wymiar, to nowy boss, więc też jest tam jakaś obrona dla nowego wymiaru, że może wygrać. Aktualizacja natury też nie, ponieważ 1.18 to jest i aktualizacja, tego generatora. Największa aktualizacja generatora, więc na razie natura odpada. I jeszcze jest aktualizacja dungeonów, która też ma bardzo dużą, bardzo dużą możliwość wygrania. Dobra, mnie już chyba wszystko boli. Chyba na pewno.
Powiedziałem sobie, co miałem powiedzieć. Według mnie najprędzej wygra właśnie End. Wy, nie wiem, jak będzie jakieś głosowanie na aktualizację, czy nawet na moba, głosujcie na co chcecie. To jest wasza decyzja, oczywiście. Nie wiem, macie ze mną być. Ja może zrobię jakiegoś w ogóle live'a na Instagramie, może jak oglądamy Minecona, tylko tam nie ma przypadkiem jakichś limitów. Tam nie ma przypadkiem jakichś takich limitów, że tam można robić maksymalnie godzinę live'a, nie wiem. Coś tak kiedyś mi się wydawało, że takie coś kiedyś było, ale zresztą nie wiem. Głosujcie na co chcecie, bądźcie ze mną na Mineconie, bo na pewno zrobię tego live'a. A już kończę, bo mnie bardzo bolą kolana. Z mojej strony to by było wszystko. Dziękuję Was za oglądanie. Jeżeli odcinek Sami Pogadajmy, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu głosowanie. Zobaczymy, kto to napisze. Pozdro i do zobaczenia w następnych odcinkach z Pogadajmy i ogólnie na kanale. Na razie, pa.